Everybody get your fucking hands up.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Witajcie agenci, Resil się kłania. A dzisiaj chciałbym w dzisiejszym vlogu powiedzieć wam o tym, czemu wyglądam jak trup. Otóż dzień wcześniej, przed tym zanim to nagrywam, przeszedłem szczepienie przeciwko COVID-19. Druga dawka, więc już mam od tego spokój, aczkolwiek moja głowa pęka mi w tym wszystkim. I dzisiaj chciałem wam opowiedzieć w pełni, jak wygląda całość szczepienia. Dla dociekliwych, czym się zaszczepiłem. Była to szczepionka Moderna, 95% skuteczności. I tak, na pierwsze szczepienie poszedłem 24 maja na godzinę 17. Niektórzy z was wiedzieli o tym, inni nie. Moje szczepienie wtedy pierwszą dawką spowodowało, iż na następny dzień bardzo bolało mnie dziąsło. Miałem kilka bóli głowy. Miejsce, w którym mnie ukuto, miałem tam też bóle. Ale powiem wam, że jako tako było to do przeżycia. No i na następny termin szczepienia musiałem czekać około miesiąca, jako iż szczepienie przeciwko COVID-19 musi mieć swoje ograniczenia dotyczące tego, jaki jest czas pomiędzy szczepieniami. Był to czas, w którym mogłem sobie odpocząć. 2 dni później po pierwszej dawce przestało mnie wszystko boleć, wróciłem do miary normy. Chwyciłem pracę trochę i zacząłem normalnie funkcjonować ponownie.
Później niestety nadszedł ten dzień. 28 czerwca wziąłem sobie już drugą dawkę szczepienia.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Uprzedzono mnie, że będę miewał się prawdopodobnie też trochę gorzej po tym szczepieniu. Ale powiem wam, że pierwsze uczucia po szczepieniu, jak teraz jest, to to jest czysta masakra. Głowa mi pęka. Znowu dziąsło mi nawaliło. O punkcie miejscu wolę nie wspominać, ale jak się okazuje, też druga ręka też ma problem z poruszaniem się. Przez co jest naprawdę tragicznie. Brzuch mnie boli jak nie wiem. I wszystko tego. Na szczęście nie mam stanu podgorączkowego, ale wszystko mnie boli po tym. Próbowałem zadzwonić do miejsca, w którym odbywam, powiedzmy, formę szkolenia do pracy, ale niestety nie dodzwoniłem się. Szkoda, bo chciałem ich powiadomić o tym, że jednak mnie nie ma dzisiaj. No ale jedną zaletę, no nie zaletę, bardziej tylko wadę, ale jednakowoż też poradę, jaką mogę wam dać, jest to, abyście nie forsowali się po szczepieniu na COVID-19. Niezależnie od tego, czy szczepicie się AstraZeneką, Moderną, Pfizerem, czymkolwiek, no to jednakowoż warto przez te pierwsze 3 dni, czy 2 dni, czy nawet jeden dzień odpocząć sobie od wszystkiego, od pracy, od szkoły. Wiecie dobrze, że musimy dbać o swój organizm, a organizm nie będzie z nami dyskutował. Po prostu jak się źle czujecie, to musicie wziąć sobie wolne w pracy i po prostu zostać w domu, odpocząć, wypocząć to wszystko. Ja jak tylko nagram ten odcinek, to się od razu kładę spać, bo jestem wykończony tym wszystkim. Ostatnie fragmenty związane z Zabrzem po tym, co się dowiedziałem od mojej informatorki, dobiły mnie już do reszty. Bardzo Ci dziękuję, Wera. Piękny, pięknie, po prostu przecudownie. Nie powiem, zawiodłem się bardzo. Liczyłem na to, że to wszystko wypali. Niestety, jak widać, się myliłem.
Aczkolwiek to wszystko jest już zamkniętym tematem. W Zabrzu mam tylko już mieszkanie, które właściwie już muszę zdać tylko, więc spoko. Nie będziesz się ze mną męczyła już. Ja się po prostu wycofuję z Zabrza. Bardzo ci dziękuję. No po prostu luz blues. Mam szczęście, że mam na kogo liczyć. I to byłoby chyba wszystko, co mam do powiedzenia na temat Zabrza. Więcej tam nie wrócę. Po prostu nie wrócę tam. Jeżeli chodzi o turnieje szachowe, to mam nadzieję, że żadne nie będą się tam odbywać, bo naprawdę mam teraz duży uraz do Zabrza i do tego wszystkiego. Ludzie tam byli co prawda bardzo mili, jeżeli chodzi o samych tam, nie wiem, sąsiadów, sklepikarzy czy innych ludzi. Byli to bardzo mili ludzie. Niestety sytuacja, jaką opisałem wam w odcinku o tym wyjaśnieniu na temat Zabrza, było prawdziwe. Dołożę, kładam też teraz to, że się właśnie zawiodłem. I mam nadzieję, że się po prostu już więcej widzieć nie będziemy. Skoro nie chcesz mnie widzieć, to spoko. Nie będę ci się narzucać, Weronika. Ja umiem się wycofać. I to właśnie zrobię. Ale nie uważam cię za swojego wroga, żeby to było jasne wszystko. Ale teraz tak, agenci. Jeśli chodzi o szczepienie. Jestem zaszczepiony, więc już technicznie rzecz ujmując jestem zabezpieczony przed ewentualnym COVID-em. Wcześniej dwukrotnie przeszedłem COVID-a. Prawdopodobnie, bo nie miałem na to żadnych badań, więc nie wiem, czy go przeszedłem, czy po prostu był blisko mnie, ale go ominąłem. Miałem 3 okazje się zarazić. Za czwartym chyba mi się udało, a potem za piątym znowu go prawdopodobnie miałem, bo czułem się fatalnie. Ale teraz po prostu przy chronicznych bólach głowy nagrywam dla was odcinek, w którym wyjaśniam, że COVID już mnie raczej nie złapie. Czyli jeżeli PGA się odbędzie, no to widzimy się, agenci, na PGA. Razem spędzimy ten czas. Mam nadzieję, że będziecie dobrze się ze mną bawili. Oraz pewnie spotkacie się z moim operatorem, z moim montażystą, Ekipa Starego Imperium powróci. Operator kamery prawdopodobnie znowu chwyci za kamerę i znowu będzie z nami nagrywał. Cieszy mnie to niezmiernie, ponieważ będziemy mieli nagranie z kolejnego PGA, z PGA 2021, które odbędzie się po PGA, które było ostatnio w 2019 roku, bo jak pamiętacie, wtedy odbyło się ostatnie PGA. Czy na meetup pojadę? Nie wiem. Meetup prawdopodobnie jest w sierpniu, więc prawdopodobnie do Krakowa też pojedziemy. Być może spotkamy znowu Kalucha, Wiki tego i Madi. Ale to jeszcze nie jest pewne, czy się spotkamy wszyscy. Jedno jest pewne, na wszelkie imprezy YouTube'owe prawdopodobnie będę jeździł, bo YouTube jest częścią mnie, a jeszcze jak pamiętacie mamy Twitcha, na który zacząłem nagrywać. Jesteśmy po pierwszym odcinku Daymare. O Boże. To mam nadzieję, że ten vlog będzie początkiem czegoś nowego. Czegoś innego. I że będziecie się dobrze bawić z nami ponownie. No i cóż, agenci, ja myślę, że to będzie w tym vlogu na tyle. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wam wszystko już do końca w sprawie Zabrza. Ja dzisiaj jadę tam prawdopodobnie zwrócić klucze już niedługo. Gdzieś, nie wiem, dzisiaj albo jutro, nie pamiętam w sumie sam, muszę sprawdzić. A przedtem odpocznę po tym, jak mnie łapie to wszystko. I po prostu w ten sposób zakończymy sprawę Zabrza raz na zawsze. Cieszę się, że moja rodzina mnie z tego bagna wyciągnęła. Mam nadzieję, że się więcej, no można by rzec, no mógłbym powiedzieć, że się więcej nie spotkamy z Weroniką. Ale Weronika była dobrą osobą. To nie jej wina. Po prostu. Po prostu tak wyszło i już. Nie ma co do niej przychodzić na przykład na jej kanał i ją hejtować, że ty <clears throat> jak mogłaś, <clears throat> nie? Ale bo to nic wam nie da. Absolutnie nic wam nie da. To tak jakbyście, nie wiem, z pamięci jakąś sytuację, pojechali do Kruszwila i powiedzieli mu, czemu zrobiłeś krzywdę temu. Po pierwsze, nie macie na to dowodów. Po drugie, to nie jest niczyja sprawa. W przypadku Weroniki jest to sprawa taka, że po prostu jeżeli ona uznała, że nie warto ze mną utrzymać kontaktu, no to trudno, to jest jej sprawa. Ja się usuwam w kąt i dziękujemy uprzejmie, było miło, ale się skończyło. Resil Game był mój i będzie mój.
I nikomu nic do tego. Może z Ronim znowu nagramy w sobotę odcinek. Dzisiaj jest czwartek bodajże, jak ja to nagrywam. I więc za 2 dni będziemy widzieć się z Ronim. Więc teraz. I oczywiście pora na reklamy. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Konstruktywny komentarz mile widziany. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.